Mała, biedna żebraczka, bosa, wbiegła nagle do szpitala i przerwała milionerowi, który rozpaczliwie płakał nad synem pogrążonym w śpiączce. Dziewczynka spojrzała na niego z determinacją i powiedziała: „Wujku, wiem, jak uratować twojego syna.” Jej słowa ujawniły prawdę tak poruszającą, że nawet lekarze nie powstrzymali łez. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych wzruszających historii i nie zapomnij polubić filmu, aby móc dalej oglądać. Paweł Kowalski siedział w poczekalni szpitala świętej Jadwigi, nieruchomy jak rzeźba, wyrzeźbiona z kamienia winy i strachu. Twarda, skórzana tapicerka fotela wbijała się w jego plecy, ale nie czuł bólu. Jego oczy, zamglone od bezsennych nocy, utkwione były w monitorze, który migotał w rytmie życia jego syna. Życia kruchego, jakby zawieszonego między dwoma światami. Linia wykresu poruszała się nierówno, jakby sama nie wiedziała, czy ma dalej walczyć. Dla Pawła każda pauza między uderzeniami serca Mikołaja była jak zderzenie z rzeczywistością, której nigdy nie planował. Człowiek, który przez całe życie kontrolował milionowe kontrakty, rynki finansowe i losy ludzi, teraz siedział sam, bezradny, z dłońmi zaciśniętymi na kolanach. Jego mundur sukcesu, elegancki garnitur, zegarek warty więcej niż pensja niejednego chirurga, teraz był tylko zbroją, która niczego nie chroniła. Wszystko, co znał, przestało mieć znaczenie, gdy jego syn przestał reagować na świat. Drzwi skrzypnęły. Cichy, prawie niezauważalny dźwięk, który w tej chwili zabrzmiał jak trąba zwiastująca coś nieuchronnego. Spojrzał w stronę korytarza, spodziewając się lekarza, może pielęgniarki, może kolejnych wieści, które odbierały mu nadzieję. Ale to, co zobaczył, zbiło go z tropu. Dziewczynka, mała, może ośmioletnia, ubrana w coś, co przypominało sukienkę po starszej siostrze, w zbyt dużym swetrze, z włosami jakby uczesanymi przez wiatr. Szła boso. Jej stopy uderzały o zimną podłogę z cichym stukotem, który wyznaczał rytm inny niż ten wyświetlany na monitorze. Zatrzymała się tuż przed nim i spojrzała prosto w jego oczy. „Wujku, wiem, jak pomóc Mikołajowi”, powiedziała, a jej głos był jak cień modlitwy, której nikt nie miał odwagi wypowiedzieć. Paweł zamarł. W tej jednej chwili wszystko ustało. Szum aparatury, szelest papierów, oddechy lekarzy. Patrzył na nią, próbując zrozumieć, kim jest, skąd się wzięła, dlaczego właśnie teraz. Ale był w niej spokój, nie dziecięca pewność siebie, nie buta, tylko coś głębszego, niemal przerażająco poważnego.
Kim jesteś? Zapytał z głosem, w którym drżało więcej niż tylko ciekawość. Lusia. Uśmiechnęła się lekko, ale bez radości. Potrafię słyszeć rzeczy, których nikt inny nie słyszy. Serce mówi, kiedy zbliża się zmiana. Mikołaj też coś mówi, tylko nikt go nie słucha. Poczuł, jak coś się w nim przesuwa, jakby całe jego wnętrze zaczęło tracić strukturę. Przez lata zbudował wokół siebie mur z decyzji, transakcji i zimnych kalkulacji. I nagle przyszła ta mała istota, która jednym zdaniem rozsadziła jego obronę. Co masz na myśli? Jakie zmiany? Spytał niemal z gniewem, choć sam nie wiedział, do kogo był ten gniew skierowany. On się nie poddał, tylko się schował. Tam, gdzie jest cisza. I tam mnie wpuścił. Wiem, że chce wrócić, tylko nie wie, czy ktoś na niego czeka. Odpowiedziała, a każde jej słowo brzmiało jak echo czegoś, co już kiedyś słyszał, ale zapomniał. Paweł spojrzał przez szybę do sali intensywnej terapii. Mikołaj leżał nieruchomo. Rurki, maszyny, światła, technologia, która miała zapewnić życie, ale nic nie mogło zastąpić ciepła, obecności, wiary. Przepraszam go. Codziennie w myślach, szepnął sam przed sobą, przyznając się po raz pierwszy, że mnie przy nim nie było, że słuchałem wszystkiego, tylko nie jego. Lusia położyła mu dłoń na nadgarstku. Jeszcze nie jest za późno, ale musisz go zawołać nie słowami, tylko tym, co masz w środku. On musi wiedzieć, że to ty, że czekasz. Cisza, która zapadła, była inna niż przedtem. Miała smak, gęstość, jakby między nimi zawisło coś niewidzialnego i świętego. Nikt się nie ruszał, nikt nie mówił. Wtem z wnętrza sali zabrzmiał alarm. Krótki, jakby aparat zawahał się, czy coś sygnalizować. Potem drugi. Pielęgniarka zerwała się z miejsca. Lekarz ruszył do drzwi. Panie Kowalski, zawołała. Proszę szybko, coś się dzieje z pańskim synem. Paweł wstał, chwiejnie, jakby nogi odmówiły mu posłuszeństwa. Spojrzał na Lusię, ale ona już odwróciła się do niego tyłem i spojrzała w głąb korytarza, gdzie ciemność zdawała się gęstnieć. To dopiero początek, powiedziała cicho, bez emocji. Nie zapytał, co miała na myśli. Serce biło mu zbyt mocno, by znieść więcej słów. I wtedy drzwi do sali otworzyły się z trzaskiem. Proszę wejść. Mikołaj zareagował, ale nie wiemy jeszcze, co to znaczy.
Paweł ruszył przed siebie, nie czując już podłogi. Każdy krok niósł ze sobą ciężar lat milczenia, ale w tej chwili nie chodziło już o strach, ani o kontrolę, ani o władzę. Chodziło o szept, który czekał, by wreszcie zostać usłyszanym. Biuro Pawła Kowalskiego, które niegdyś było świadectwem jego dominacji w świecie finansów, dziś zdawało się być zaledwie cieniem tamtej potęgi. Z półek wystawały segregatory z umowami, sprawozdaniami i raportami, których treść niegdyś znał na pamięć. Każdy z tych dokumentów, każde nazwisko na nagłówku, każda decyzja podpisana jego dłońmi, dziś były jak ciężary przypięte do jego sumienia. Siadał w fotelu, którego skórzane oparcie pamiętało rozmowy, z których żadna nie miała w sobie śladu człowieczeństwa. Wówczas wszystko wydawało się proste. Kalkulacje, zyski, eliminacje przeszkód. Teraz jednak coś w nim pękło. Spojrzał na zdjęcie Mikołaja, które trzymał w dłoni od kilku minut, choć nie zdawał sobie z tego sprawy. Uśmiechnięta twarz chłopca, jeszcze sprzed choroby, rozbrajała go, łamała każdą warstwę ochronną, jaką przez lata budował. Z zamyślenia wyrwało go lekkie pukanie do drzwi. „Proszę wejść”, powiedział niemal szeptem, wciąż wpatrując się w zdjęcie. Drzwi otworzyły się powoli. Najpierw weszła Lusia, bosa jak w szpitalu, jakby nigdy nie nosiła butów. Za nią chłopak, może o 2 lata starszy. Miał twarz zaciętą, surową, z oczyma, które znały zbyt wiele jak na jego wiek. Rafał, dzieci Józefy Kamińskiej. Kobiety, której nazwisko tkwiło gdzieś głęboko w przeszłości Pawła, nazwisko, którego przez lata unikał, jakby wypowiedzenie go mogło przywołać coś, czego wolałby nie pamiętać. Usiedli naprzeciwko niego. Cisza, która zapadła, nie była przypadkowa. Ona niosła treść, której żadne słowo nie mogło oddać. Lusia pierwsza odezwała się. Wujku Paweł, ja i Rafał. Jesteśmy dziećmi Józefy Kamińskiej. Ton jej głosu był miękki, ale w środku brzmiała nieugięta siła. Paweł poczuł, jak serce ściska mu się w piersi. To imię, Józefa, uderzyło w niego z mocą lawiny. Miał wrażenie, że z tyłu głowy coś się otworzyło. Wspomnienie młodej kobiety, spojrzenia błagalnego, decyzji podjętej z zimną logiką. Nie! Wykrztusił, ale zaraz zamilkł.
Nie dlatego, że nie chciał słuchać, ale dlatego, że już wiedział. Wszystko nagle stało się jasne. Twarze dzieci, smutek w ich oczach, pytania, które nie wymagały zadania. Wiem, że nie pamiętasz jej twarzy, ale mama pamiętała twoją do samego końca, powiedział Rafał, a w jego głosie nie było gniewu, tylko zmęczenie prawdą, którą nikt dotąd nie odważył się wypowiedzieć. Paweł spuścił wzrok. Dotknął palcami blatu biurka, jakby szukał w nim oparcia. Traktowałem biznes jak matematykę. Myślałem, że jeśli wszystko się zgadza, to nikomu nie dzieje się krzywda. Ale to nieprawda. Wiesz, ile razy podpisałem papiery, które skazywały ludzi na milczenie? Zapytał sam do siebie. A teraz te twarze wracają. Lusia nie spuszczała z niego wzroku. Mama mówiła, że czasem wystarczy jedno nie od właściwej osoby, żeby uratować czyjś świat. Ty wtedy powiedziałeś tak i nasz świat się rozpadł. My nie przyszliśmy, żeby cię osądzać, dodał Rafał powoli, z trudem wymawiając każde słowo, ale przyszliśmy, żebyś w końcu spojrzał prawdzie w oczy. My już nie chcemy żyć w cieniu twoich decyzji. Chcemy wiedzieć, czy cokolwiek z tego rozumiesz. Paweł podniósł wzrok. Oczy miał wilgotne. Pierwszy raz od lat pozwolił sobie poczuć. Rozumiem więcej niż chciałbym. Jego głos się załamał. Zostawiłem waszą matkę. Nie pomogłem, kiedy prosiła. I może wtedy naprawdę wierzyłem, że to tylko liczby, że to nic osobistego. Ale ona była człowiekiem, jak wy, jak mój syn, a ja byłem ślepy. Cisza znów wypełniła pokój, ale tym razem nie była już przepaścią. Była przestrzenią, w której zaczynało się coś nowego. Coś, co jeszcze nie miało kształtu, ale już istniało. I co teraz? Spytała Lusia. Co zrobisz z tą prawdą? Paweł oparł się ciężko na biurku. Milczał chwilę, zanim odpowiedział. Nie wiem jeszcze, ale wiem jedno. Nie chcę, żeby to się powtórzyło. I nie chcę, żebyście byli tylko kolejnym błędem, który zignoruję. Rafał skinął głową bez słowa. Może więc nie wszystko stracone, powiedziała Lusia. Ale to, co będzie dalej, zależy już tylko od ciebie. Nagle, jakby na znak, rozległ się dźwięk telefonu. Paweł sięgnął po urządzenie i zobaczył imię doktor Sobczak. Zerknął na dzieci. To szpital. Odebrał, tak? Panie Kowalski. Mikołaj otworzył oczy. Wszystko na moment zamarło. Serce Pawła zabiło mocniej, a świat jakby zatrzymał oddech. Spojrzał na Lusię. Dziewczynka uśmiechnęła się lekko, jakby już wiedziała.
Musisz jechać, powiedziała cicho. On cię potrzebuje bardziej niż kiedykolwiek. Paweł wstał, a w jego ruchach była nowa siła. Zawahał się tylko przez chwilę. Wracam, powiedział do nich. Ta rozmowa się nie kończy, ona dopiero się zaczęła. Wyszedł, a echo jego kroków jeszcze długo odbijało się w ścianach biura. Kiedy Paweł przekroczył próg starego gabinetu, należącego niegdyś do ojca, miał wrażenie, że wchodzi do wnętrza samego siebie, tam gdzie od lat gromadziły się wszystkie pytania bez odpowiedzi, gdzie wspomnienia przemilczanych gestów i zawiedzionych spojrzeń unosiły się jak kurz w powietrzu. W rogu stała ta sama szafa, w której kiedyś Ferdynand chował rzeczy, których nie chciał pokazywać światu. I dziś, tak jak wtedy, jego brat siedział przy biurku z twarzą częściowo ukrytą w cieniu. Paweł zamknął za sobą drzwi. Nie potrzebował zaproszenia. Oparł się o ścianę, spojrzał na niego długo, w milczeniu. Ferdynand nie podniósł wzroku. Jego dłonie nerwowo obracały stary sygnet, który nosił od lat. Pamiątka po ojcu, symbol władzy, dziedzictwa i odpowiedzialności, której nigdy w pełni nie przyjął. Potrzebuję odpowiedzi, powiedział Paweł powoli, jakby każde słowo było ciężarem, który musiał unieść. I nie zamierzam ich prosić. Ferdynand milczał. Przez chwilę jedynym dźwiękiem była wskazówka starego zegara na ścianie. Kiedy w końcu odezwał się, jego głos był zduszony, zmęczony, ale też dziwnie spokojny. Wiedział za dużo Paweł. Mikołaj grzebał tam, gdzie nie powinien. Dotarł do rzeczy, które miały zostać zakopane. Paweł nie poruszył się, ale jego spojrzenie stało się twarde jak stal. To nie były rzeczy, to był mój syn. Wiem. Ferdynand wreszcie spojrzał mu w oczy. I dlatego to wszystko mnie niszczy. Ale wtedy, w tamtej chwili, byłem przekonany, że robię to, co konieczne, dla dobra rodziny, dla ciebie, dla nas. Odepchnąłeś go, wysyczał Paweł. Mówisz o dobru, a zrobiłeś coś, co złamało wszystko, co jeszcze miało sens. Czy ty to rozumiesz? Ferdynand wstał. Zbliżył się do okna, jakby chciał uciec wzrokiem poza ramy tej rozmowy. Ale prawda była już zbyt blisko. Za blisko. Bałem się. Wszystko, co budowaliśmy, mogło runąć. Gdyby ujawniono dokumenty, transakcje, nazwiska, nie tylko ja bym upadł, Paweł, ty też. Mikołaj był inteligentniejszy niż myślałem i bardziej dociekliwy. Gdy zrozumiał, co znalazł, chciał z tobą rozmawiać.
Ale do mnie nie dotarł, bo ty go powstrzymałeś. Tak, przyznał w końcu niemal bezgłośnie. Zatrzymałem go. W połowie schodów. Chciał biec do ciebie. Chwyciłem go za ramię i wtedy... Zamilkł. Mów, żądał Paweł. Jego głos był jak klinga noża. Do końca. Ferdynand zacisnął powieki. Twarz mu pobladła, ramiona zadrżały. Szarpnął się, stracił równowagę. Nie chciałem, ale nie zrobiłem też nic, by go złapać. W tym momencie czas przestał mieć znaczenie. Paweł czuł, jak powietrze wokół nich gęstnieje. Każde słowo Ferdynanda spadało na niego jak głaz. Nie było w tym żadnej ulgi, żadnego katarsis, tylko zimna, obezwładniająca prawda. I przez to moje dziecko leżało tygodniami nieprzytomne, podłączone do maszyn, walcząc o życie. Wyszeptał, choć w jego głosie nie było słabości, tylko rozpad. Myślałem, że jeśli zamilknę, jeśli wszystko przykryję, to minie. Że ty nigdy się nie dowiesz, powiedział Ferdynand bezbronny. Ale nie przewidziałem jednego, że twój syn będzie silniejszy od nas wszystkich. Paweł zbliżył się do niego. Stanęli twarzą w twarz. I to właśnie różni nas od niego. On chciał mówić, my latami milczeliśmy i za to wszyscy płacimy. Ferdynand odwrócił wzrok. Jego sylwetka wyglądała na mniejszą, jakby sam siebie nie poznawał. Wiem, że nie zasługuję na wybaczenie, powiedział bardziej do siebie niż do brata. Ale może jeśli sam przyznam się do wszystkiego, jeśli ujawnię, co ukrywałem, to coś się jeszcze da uratować. Paweł nie odpowiedział od razu. Długo patrzył przez okno, jakby próbował dostrzec tam obraz innej wersji ich życia. Tej, w której Mikołaj byłby teraz z nimi, zdrowy, bezpieczny, nieświadomy ciężaru tajemnic dorosłych. Nie wiem, czy da się to naprawić, powiedział cicho. Ale wiem jedno, nie będę już więcej milczał. Ani dla ciebie, ani dla tych, którzy nas kiedyś uczynili takimi, jacy jesteśmy. Odwrócił się do wyjścia, zostawiając Ferdynanda wśród cieni własnych czynów. Ręka mu zadrżała, gdy dotykał klamki. Jeszcze jedno spojrzenie przez ramię. To już nie chodzi tylko o mnie, ani o ciebie. Chodzi o każdego, kto cierpiał przez nasze decyzje. I ja zamierzam ich wysłuchać. Drzwi zamknęły się za nim powoli. Po drugiej stronie zostawił człowieka, którego kiedyś nazywał bratem, ale już nie był pewien, czy to słowo cokolwiek znaczyło. W korytarzu czekała Lusia. Siedziała cicho z rękami splecionymi na kolanach, jakby wiedziała, że to spotkanie miało przynieść dorosłym coś, czego dzieci muszą czasem uczyć ich od nowa. Odwagi.
I co teraz, wujku? Zapytała cicho. Paweł spojrzał na nią długo, a potem skinął głową. Teraz wrócimy do Mikołaja. W jego głosie nie było już wahania. Gdy wrócili ze szpitala do domu, który niegdyś był fortecą ciszy i pustych rytuałów, Paweł długo nie mówił nic. Każdy kąt, każdy obraz na ścianie przypominał mu, co mo kamienie w bucie, decyzje, które przez lata spychał na margines sumienia. Światło lampy padało na rozrzucone dokumenty, których nie miał już odwagi posegregować. Tam były umowy, nazwiska, podpisy, wszystkie narzędzia jego dawnej potęgi. Ale teraz nie widział w nich sukcesu. Widział ludzi, twarze, życia, których nawet nie pamiętał, a które zniszczył. Usiadł w fotelu, w którym zwykł przeliczać zyski i spojrzał w przestrzeń. W ciszy, którą dopiero teraz potrafił znieść, zrozumiał, że największe pytania nie mają odpowiedzi na papierze. Nie w liczbach, nie w strategiach, tylko w spojrzeniach, których unikał, w słowach, których nie odważył się wypowiedzieć i w bólu, który sam stworzył. Z zamyślenia wyrwał go dźwięk drzwi. Rafał i Lusia weszli bez słowa. Ich twarze były zmęczone, ale uważne. Za nimi, powoli prowadzony przez pielęgniarkę, wszedł Mikołaj. Jego kroki były niepewne, ale oczy, te same oczy, które Paweł znał od urodzenia, patrzyły na ojca inaczej. Nie było w nich już dziecka. Był chłopiec, który zobaczył zbyt wiele. Paweł zerwał się z miejsca. Nie wiedział, co powiedzieć. Patrzył, jak jego syn powoli siada na sofie, a Lusia trzyma go za rękę. Rafał stanął z tyłu, cichy jak cień. I wtedy Mikołaj z głosem ledwo słyszalnym powiedział: „Tato, ja wiem”. Serce Pawła zamarło. Zrobił krok do przodu. „Co wiesz?” Mikołaj spojrzał mu prosto w oczy. „Wiem, że coś się stało, że ktoś próbował mnie uciszyć. I wiem, że ty teraz próbujesz to naprawić.” Paweł uklęknął przy jego nogach, jakby to było jedyne miejsce, w którym jeszcze mógł być prawdziwy. „Synu, nie umiem cofnąć czasu, ale jeśli pozwolisz, zrobię wszystko, byś nie musiał żyć w cieniu moich błędów.” Mikołaj nie odpowiedział od razu. Spojrzał na Lusię. Ta skinęła głową, ledwo zauważalnie. „Tato, chcę, żebyś wiedział, że nie wszystko da się naprawić, ale jeśli naprawdę chcesz coś zmienić, to nie możesz tego robić sam.” Paweł poczuł, jak coś w nim pęka, ale to nie był ból. To było coś czystsze, coś, co przypominało zrozumienie.
Lusia, powiedział, odwracając się do dziewczynki, ty od początku wiedziałaś więcej niż powinnaś. Jak? Ona uśmiechnęła się delikatnie. Nie chodzi o wiedzę, wujku. Chodzi o to, co się czuje, kiedy serce drugiego człowieka milczy tak głośno, że wszystko inne przestaje mieć znaczenie. Rafał, który dotąd milczał, w końcu przemówił. Możesz próbować odkupić swoje winy, Paweł, ale od teraz będziemy cię obserwować nie jako ludzie, którzy ci coś zawdzięczają, ale jako ci, których skrzywdziłeś. To będzie twój test. Paweł przytaknął. Wiem i przyjmuję to. Nie oczekuję wybaczenia. Chcę tylko zasłużyć na szansę, by spróbować. Potem usiadł obok Mikołaja i po raz pierwszy od lat trzymał go za rękę tak jak ojciec, który się uczy. Uczy obecności, uczy milczenia, które nie rani. Uczy czasu, który nie liczy się w pieniądzach, lecz w spojrzeniach i gestach. Dzisiaj, powiedział cicho, zrozumiałem, że największa siła to nie ta, która każe światu milczeć, ale ta, która pozwala samemu mówić prawdę, choćby miała boleć. Lusia ujęła dłoń Rafała. Mikołaj oparł głowę na ramieniu ojca. Wszyscy milczeli. Ale w tym milczeniu nie było już lęku, było zrozumienie. Początek. W tym domu, który kiedyś był tylko miejscem, zaczęło się coś, co trudno było nazwać. Nie pojednanie. Jeszcze nie. Ale może pierwszy krok. Początek drogi. Paweł wiedział, że jego życie już nigdy nie będzie takie samo i nie chciałby było. Teraz miał inny cel. Odbudować to, co sam zburzył i znaleźć w tym sens, bo nie chodziło już o przeszłość. Chodziło o przyszłość, którą mógł jeszcze pomóc stworzyć. Zasubskrybuj kanał, aby obejrzeć więcej tak poruszających historii jak ta.